Gromadzimy się, siostry i bracia, na tej wieczornej modlitwie, bo w sposób szczególny w tym darze modlitwy chcemy otoczyć tych, którzy podejmą na najbliższy czas ważną służbę w naszej wspólnocie parafialnej jako Rada Parafialna, czy jako ten głos doradczy tak bardzo ważny w codzienności mojego życia. Chcę serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy podejmują to zadanie i bez lęku oddają swoje cenne, wolne chwile po to, by zrobić coś więcej, bo przecież o to chodzi. Wiadomo, że zawsze najważniejszy głos ma ten, kto jest przewodniczącym, ale każdy głos wsparcia jest bardzo istotny i ważny. Dlatego niech ta modlitwa będzie dla nas umocnieniem, byśmy podejmując tą kadencyjność byli dla siebie nawzajem wsparciem, siłą i by tworząc to doświadczenie, jakim jest Rada Parafialna, rzeczywiście nie tylko współdziałać, ale tworzyć to, co istotne i ważne dla całej naszej wspólnoty, za którą ciągle Bogu jesteśmy wdzięczni.
Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu.
Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już słońce schodzi ogniste, Ty jedno światło wieczyste, w sercach naszych, Trójco Święta, rozlej miłość niepojętą. Ciebie my z rana wielbimy, Ciebie z wieczorem prosimy. Racz to sprawić, byśmy Ciebie świętymi chwalili w niebie. Ojcu razem i Synowi, Świętemu także Duchowi, jak była, tak niechaj wszędzie wieczna chwała zawsze będzie. Amen. Rzekł Pan do Pana mego łaskawym, swym głosem siądź mi przy boku prawym, aż Twoje wszystkie zuchwałe wrogi dam za podnóżek pod Twoje nogi. Berło Twej mocy wydam z Syjonu, świat cały padnie u Twego tronu.
A Ty używać będziesz praw swoich, wśród nieprzyjaciół panując Twoich.
Skoro rozpoczniesz Twe panowanie, przy Tobie lud Twój w jasności stanie.
I Im jeszcze zorze świecić kazałem, Ciebie z wnętrzności moich wydałem.
Pan to poprzysiąg Jego zaś mowa, danego nigdy nie cofnie słowa.
Ty jesteś kapłan do końca wieka, według obrządku Melchizedeka.
Przy Twej prawicy Pan jest nad pany, w dzień gniewu swego zetrze tyrany.
Sąd swój rozciągnie po całym świecie i nieposłuszne narody zgniecie.
Pyszną na ziemi głowę poniży, która mu jego chwalę ubliży.
Z mętnej po drodze pić będzie rzeki, dlatego głowę wzniesie na wieki.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Całym Cię sercem chwalić będę, Panie, gdzie rada mędrców, gdzie cały zbór stanie.
Wielkość niezmierna dzieł Boga Jakuba, którymi władnie, jak mu się podoba.
To pocznie wszystko pełne jest zacności, pełne uwielbień wiek sprawiedliwości.
Jego nie przetrwa żadna na ziemi, wieczną pamiątkę sprawi cudzy swymi.
Pan dobrotliwy, Pan to miłosierny, karmi i hojnie bogaci lud wierny.
Stateczny w słowie coraz postanowił, wiecznymi czasy tego nie odmówił.
Moc swą okazał, gdy wygnał pogany, a ten kraj synom Izraela dany.
Sprawy rąk Jego prawdą miarkowane, a zaś słusznością prawa prostowane.
Te się na wieki żadnych lat nie boją, bo na słuszności i na prawdzie stoją.
Pan sługi swoje z niewoli wybawi, dla nich wieczny testament zostawił.
Imię ma straszne i pełne świętości, a bojaźń Boża początkiem mądrości.
Ci, co z niej biorą wzór życia na ziemi, będą od wszystkich wiecznie chwalonymi.
Chwała bądź Bogu w Trójcy jedynemu, Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu.
Jak od początku była, tak i ninie, i na wiek wieków niechaj zawsze słynie.
Szczęśliwy i nie zna kaźni, kto w pańskiej żyje bojaźni.
Najmilsza jemu jest droga, iść według przykazań Boga.
Krew jego zacna na ziemi, porówna zawżdy z możnymi.
Ród się cnotliwy Spleni i będą błogosławieni.
Dom jego będzie obfity w zbiory i trwałe zaszczyty.
A cześć poczciwego człowieka pójdzie od wieka do wieka.
Niechaj noc zaćmi mgły swymi, światło jest nad cnotliwymi.
Zawsze im Pan jest życzliwy, litosny i sprawiedliwy.
Człek miły pełen wesela, gdy drugim swego udziela.
W słowie się swoim tak rządzi, że co wyrzecze nie zbłądzi.
Ludzka pamięć jego sprawy, uwieczni był to mąż prawy.
I złego język nie tworzy, bezpieczny w nadziei Bożej.
Stateczność jego cnej duszy żadną się rzeczą nie wzruszy.
Wydoła złej chwili snadnie, aż nieprzyjaciel upadnie.
Rozsypał swoje szczodroty na wdowy biedne sieroty.
Przeto uczynnością słynie i chwała Jego nie zginie.
Zły na to patrząc boleje, zgrzyta z zazdrości sinieje.
Taki, co w głowie urodzi, do skutku nie doprowadzi.
Chwała Ojcu i Synowi oraz Świętemu Duchowi.
Jak na początku, tak i ninie, i na wieki niechaj słynie.
Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy, ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce, pociechą, której doznajemy od samego Boga.
Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Miłosierdzie swoje. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje.
Magnificat anima mea Dominum.
Wielbi duszo moja Pana, któraś od Niego wybrana, i wesel się w Bogu swoim, co jest Zbawicielem moim. Wejrzał On swojej stolicy na pokorę służebnicy i po wszystkie wieki czczoną chce ją mieć błogosławioną. Moc najwyższa mnie wsławiła, kiedy dla mnie uczyniła cuda nigdy nie pojęte, której imię zawsze święte, a litość od pokolenia do pokoleń i zbawienia tych, co się Boga lękają i Panem go swym uznają. Wszechmocny Pan nieśmiertelny, moc okazał swoją dzielną, gdy myśli pysznych rozpruszył i dumne serca pokruszył.
Bohaterów dumnomężnych, gdy strącił z tronów potężnych, a pokornych wyprowadził i na tronach ich osadził. Gdy ubogich bogactwami dom napełnił i skarbami, a pogardził bogatymi i zrównał ich z ubogimi. Sługę swego kiedy wstał, wziął w opiekę swą wspaniałą Izraela miłosierny, Bóg w przymierzach swoich wierny, które z naszymi przodkami, Abrahama potomkami, uczynił i zawarł stałe i na wieki wiecznie trwałe. Chwała Ojcu i Synowi, Świętemu także Duchowi, niech będzie wszędzie stateczna, teraz i na wieki wieczna.
Teraz, moi drodzy, nastąpi zaprzysiężenie nowej Rady Parafialnej. Bardzo proszę, aby nowo wybrani członkowie Rady Parafialnej ustawili się tutaj na dole przed ołtarzem w rzędzie. To, moi drodzy, zaprzysiężenie jest przede wszystkim przypomnieniem, iż drogę, którą podejmujecie, jest drogą zobowiązania, troski o to wspólne dobro, które jest nam wszystkim powierzone. Choć wiadomo, że głównie spoczywa to na barkach proboszcza i na jego myśli, ale przecież to zobowiązanie wypływa także z tego, bo przecież należymy do jednej wspólnoty i do jednego Kościoła. Więc teraz na moje wezwanie, kiedy będę zadawał każdej i każdemu z was pytanie, każdy z was osobiście odpowiada i mówi: przysięgam. Dlatego pierwsze Przyrzeczenie, które składacie wobec Boga. I pierwsze pytanie, które zadaję wam. Czy będziecie powierzoną sobie funkcję wykonywać według najlepszej waszej woli, zgodnie z waszym sumieniem i z przepisami Kościoła Jego prawa? Przysięgam. Czy przysięgasz, że w miarę swoich sił i z poczuciem odpowiedzialności będziecie mnie wspomagać w działalności pasterskiej, mając na względzie tylko chwałę Bożą i dobro Kościoła? Przysięgam. A zatem, siostry i bracia, podejmując tą drogę zobowiązania, na koniec powierzmy wspólnie to wszystko dobremu Bogu i powiedzmy: tak mi dopomóż Bóg. Amen. Tak mi dopomóż Bóg. Amen. Pochylcie teraz głowę, abym w ufności wezwał nad wami łaskę Bożą i wyprosił potrzebne błogosławieństwo. Panie Jezu Chryste, najwyższy i wieczny kapłanie, przez Ciebie wszyscy ludzie dochodzą do poznania prawdy i do wiecznego zbawienia. Prosimy dziś o światło Twojego Świętego Ducha dla tych spośród nas, których wzywasz do szczególnego dawania świadectwa o Tobie. Przez posługę radnego w naszej parafialnej Radzie Duszpasterskiej. Błagamy Cię, wspieraj ich w wypełnianiu powierzonych ich zadań, aby zawsze świadczyli pomocą dla mnie w organizacji życia duszpasterskiego. Błagamy, abyś ich wzbudzał nieustannie, by ciągle podejmując służbę liturgiczną i wszelką pracę pomocną w Kościele, zawsze byli wrażliwi na Twoje wezwanie Ewangelii, a dobrze rozumiejąc godność i zadania życia chrześcijańskiego, będą wszystkim kapłanom naszej parafii pomocą w trudnej pracy, gdzie Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Siostry i bracia, przyzywając zatem Bożego Miłosierdzia nad nowymi członkami naszej Rady Duszpasterskiej, prośmy, by dobry Pan był im pomocą i siłą w codzienności życia i w ich intencji wszyscy razem odmówmy tą modlitwę, którą nauczył nas nasz Pan. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Dziękuję Wam, kochani, za to, że podjęliście to bardzo ważne zadanie i że złożyliście owo przyrzeczenie, by rzeczywiście trwać w tym powierzonym zadaniu. Wiem, że czasami niektórzy mówią, że z racji wieku, nie wieku. Tu nie chodzi o to. Tu ważne jest to, że mamy dyspozycyjne serce i chcemy zrobić coś więcej. Coś, co będzie miało ogromne znaczenie nie tylko dla nas, ale przecież dla wszystkich pokoleń, które będą gromadzić się w tej świątyni po to, by Bogu oddawać cześć i chwałę. Nasza parafia, przecież doskonale to widzimy, że jest parafią młodą, pełną żarliwości ducha i siły i potrzebuje tej waszej mądrości. Potrzebuję ja, potrzebujemy mu wszyscy, by w tym codziennym świadczeniu o miłości Boga wspierać codzienność życia w tych poszczególnych sekcjach, które będziecie podejmować w sekcji liturgicznej, pasterskiej, grupowej i w tych wielu zadaniach, a potem ta Rada Ekonomiczna, która jest także pośród nas tutaj obecna, podejmując tą drogę wsparcia w doświadczeniu spraw ważnych, bo przecież finansowych. Stąd nie lękajmy się, ale z odwagą podejmując to zadanie, oddajmy te swoje kawałek czasu codziennego życia, tego zobowiązania, by rzeczywiście w tym wytrwać i być ważną pomocą dla siebie pośród codzienności codziennego życia. Ja z całego serca Wam dziękuję, kłaniam się Wam nisko i cieszę się ogromnie, że podjęliście to zadanie i że wbrew wszystkiemu, co dzisiaj dostrzegamy, podejmujecie z odwagą to wszystko, a dobry Bóg niech będzie dla Was błogosławieństwem i siłą. W najbliższym czasie oczywiście ogłoszę spotkanie naszej pierwszej Rady Parafialnej na plebanii. To oczywiście będzie ogłoszone oficjalnie, do tego zapraszam. Wtedy oczywiście potworzymy te szczególne ważne sekcje, które będą pomocą i wsparciem dla nas. Nie bójcie się, nie będę nadużywał waszego czasu, ale w ważnych sprawach jesteście zawsze dla mnie bardzo potrzebni jako głos wspierający i taki ważny głos całej wspólnoty, której na imię parafia. Niech Boże błogosławieństwo was wszystkich umacnia. Wtedy też oczywiście to, co teraz żeśmy wyrazili naszym słowem, podpiszemy w tych wspólnych deklaracjach i rozpoczniemy naszą cudowną działalność, którą rozpoczęliśmy właśnie dziś. Nie od 1 stycznia, od pewnego czasu, tylko właśnie dziś rozpoczynacie swe funkcjonowanie jako nowa Rada Duszpasterska, czego wam z całego serca jeszcze raz gratuluję. Pan z wami!
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźcie w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
Możecie wrócić.
Zdrowaś bądź Maryja, niebieska lilia, Panu Bogu miła, Matko litościwa, Tyś jest nasza ucieczka, Najświętsza Maryja. Maryja wielebna, ukaż drogę pewną przykazania Twego, Boga Wszechmocnego. On Ci wszystka nadzieja zbawienia naszego.